Jeżeli mamy wiedzę, jeżeli mamy informację, potrafimy ją skonfrontować, zweryfikować, sfalsyfikować, jesteśmy odporni na manipulacje. Wszyscy mówią, żyjemy w czasach postpolityki i mediokracji, czyli dwa systemy opierające się na manipulacji informacją. My musimy to, jakby naszym obowiązkiem jest czytać i wiedzieć, bo tylko to nam daje obronę. To jest, jak to śpiewał Kaczmarski, powyginana i kiepska, ale jednak zbroja. Nie?
Dlaczego przestaliśmy być mocarstwem? Polska w latach 1608-1648. To temat wykładu dzisiejszego.
Wielkość ducha jest źródłem męstwa, sprawiedliwości, hojności, bezstronności, miłości do ojczyzny, troski wobec poddanych. Wszystkie cechy dobrego władcy wypływają z wielkości ducha. Złoty wiek jest złotym wiekiem materialnym. To jest wiek bogactwa, wiek pięknych budowli. Natomiast jeśli chodzi o ludzką aktywność czy ludzką wielkość, to z tym bywa dosyć różnie. Prawie nigdy nie mieliśmy w naszych dziejach tylu zdrajców i sprzedawczyków, co za Zygmunta I. Polscy magnaci dawali się kupować dosyć nagminnie. Kwestia była tylko jedna: ile. Natomiast ten duch przetrwał w średniej szlachcie. Ciekawa obserwacja. Moim zdaniem dosyć aktualna. Klasa średnia jest tym, czego się rządzący boją zawsze, niezależnie od czasu i miejsca. Klasa średnia oznacza niezależność sądu. Klasa średnia oznacza posiadanie na tyle dużego majątku, żeby było człowieka stać na niezależność, ale nie na tyle dużego, żeby przestał wierzyć na przykład w wykształcenie czy konieczność osobistej przyzwoitości. Im bogatszy, tym mniej potrzebne wykształcenie, tym mniej potrzebna przyzwoitość. Wystarczają pieniądze. Średnio bogaty musi mieć wszystko. Pieniądze obrócić na to, żeby wykształcić dzieci, żeby wykształcić siebie, ale również na to, żeby być niezależnym wobec korumpującej zawsze i wszędzie władzy. Kiedy w Polsce skurczyła się średnia szlachta, Polska przestała istnieć. Magnatom nie zależało. Magnaci się czują dobrze wszędzie i zawsze. Niezależnie kto zasiada na tronie i jak przebiegają granice. Jest im to obojętne.
Średnia szlachta i słynny ruch egzekucyjny. Kiedy to szlachta domaga się naprawy państwa, kiedy to szlachta wprowadza pierwszą konstytucję. Tak de facto artykuły henrykowskie to jest pierwsza konstytucja. Tam są zawarte podstawy ustrojowe państwa. Mówimy, że pierwsza konstytucja to 200 lat później, 3 maja. Artykuły henrykowskie były de facto czymś na kształt konstytucji. Niewzruszalne, niezależne od osoby panującego. Fundament ustroju. Wśród tych fundamentów ustroju była tolerancja religijna, Konfederacja Warszawska. Możemy się zastanawiać, dobrze to czy źle? Odejście od wiary katolickiej? Nie zupełnie. Bardzo popularne było wówczas powiedzenie, które dla mnie też jest przejawem wielkości ducha ówczesnej szlachty, umiejętności myślenia. Pamiętaj, że pierwej urodził się Polakiem niż katolikiem. Nie ma zaprzeczenia katolicyzmu. Jest postawienie na pierwszym miejscu dobra ojczyzny, dobra narodu. Wyznanie jest na drugim miejscu. Dlaczego przestaliśmy być mocarstwem? Kiedy? Co się stało? Proces karlenia polskiego ducha przebiega wtedy, kiedy Polacy przestają wierzyć, że państwo jest ich. Że mają wpływ na państwo, na politykę, że ich decyzje coś znaczą. Zaczyna powoli, ale potem coraz szybciej do głosu dochodzić magnateria. Przestajemy być demokracją, czy raczej stajemy się demokracją fasadową, stajemy się oligarchią. Nie ma co walczyć, nie ma co prowadzić aktywnej polityki, skoro można się bogacić. I to w dodatku po co? Po nic. Fatalny polski system. Magnat może się bogacić i nie ma co z tym bogactwem zrobić. Znaczy, może zrobić dwie rzeczy. Przejeść i przepić. Albo wydać na próżny zbytek. Polskie prawo zabrania szlachcie inwestowania pieniędzy. Olbrzymi majątek, który spływa do Polski z naszego handlu zbożem, handlu drewnem, handlu popiołem i smołą, jest przepijany, przejadany, trwoniony. Ducha w tym niewiele. Był tak silny, że musieli go zamordować w 39, 40 i w latach późniejszych. Okazało się, że tylko fizyczna eksterminacja elit polskich może zabić ducha.
Boję się, że ten szatański plan przynajmniej w znacznej części się udał. To, czego nie zrobili w 40., dokończyli w 2010. Czy duch polski się odrodzi? No tak, no. Pada wierzyć, prawda? Nadzieja umiera ostatnia, ale umiera. Jeżeli Smoleńsk nie obudził, to słowo daję, nie wiem, co może obudzić.
Pesymistyczna diagnoza.
No proszę sobie pomyśleć, no. Jeżeli coś takiego nie obudziło ducha, nie oderwało konsumentów od telewizorów, to co? Jakieś propozycje?
Dalszych wykładów, dalszych Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie profesorze.